Baśń z Niemiec, A Fairy Tale from Germany, o smutnym smutku, The Fairy Tale of the Sad Sadness. Była kiedyś mała kobieta, która szła po zakurzonym chodniku. Once there was a small woman walking along a dusty sidewalk. Prawdopodobnie była już dosyć stara. She probably was quite old. Ale szła lekko, uśmiechała się i miała jakąś świeżość w sobie, niczym beztroska młoda dziewczyna. But she was light-footed and her smile had the fresh brilliance like that of a reckless young girl. Zatrzymała się przy skulonej postaci i spojrzała w dół. She stopped at a huddled figure and looked down. Nie za wiele mogła rozpoznać. She could not recognize much. Ta istota, która siedziała w tym pyle i kurzu, wydawała się prawie nie mieć w ogóle ciała. The being which sat there in the dust seemed almost without a body. Przypominała jej flanelowy kocyk z obrysem człowieka. It reminded her of a flannel blanket with the outlines of a human. Mała kobieta pochyliła się troszkę i spytała: Kim jesteś? The small woman bent down a little and asked, Who are you? Dwoje oczu, prawie bez życia, ze zmęczeniem spojrzało w górę. Two almost lifeless eyes tiredly looked up. Ja? Ja jestem smutek. Me? I am the sadness. Wyszeptała cichym, prawie bez życia głosem, którego prawie nie można było w ogóle usłyszeć. Me? I am the sadness, whispered a low and stagnant voice, so that it almost could not be heard.
O, smutek! Mała kobietka wykrzyknęła radośnie, tak jakby witała się ze starym przyjacielem. Oh, the sadness! The small woman shouted with a happy voice, as if she was welcoming an old friend. To ty mnie znasz? Zapytał smutek podejrzliwie. You know me? The sadness asked suspiciously. Ależ oczywiście, że cię znam. Często mi towarzyszyłaś w mojej drodze. Of course I know you. Often you have accompanied me along the way. Tak, ale czy ty ode mnie nie uciekasz? Yes, but why don't you run away from me? Nie boisz się mnie? Aren't you afraid of me? Smutek powiedział podejrzliwie. Sadness said suspiciously. Dlaczego miałabym od ciebie uciekać, kochana? Why should I run away from you, dear? Przecież wiesz bardzo dobrze, że potrafisz dopaść każdego. You know very well that you can catch anyone. Ale chciałam cię zapytać o co innego. Dlaczego jesteś tak bardzo zniechęcona? But I wanted to ask you, why do you look so discouraged? Jestem smutna, odpowiedziała szara postać bardzo kruchym głosem. I am sad, the grey figure answered in a fragile voice. Staruszka usiadła obok niej. The old woman sat down beside her. Ach tak, jesteś smutna, pokiwała głową ze zrozumieniem. So you are sad, she said and nodded understandingly. No śmiało, powiedz mi, co cię tak ogromnie smuci. Go on, tell me what depresses you. Smutek westchnął głęboko. The sadness sighed deeply.
<laughs> Czyżby tym razem naprawdę ktoś chciał go wysłuchać? Could it be that this time someone really wanted to listen to her? Och, jakże często tego pragnęła. How often she had wished for that. No bo wiesz, zaczęła mówić, wahając się, ale bardzo pozytywnie zaskoczona. Oh, you know, she hesitantly started, amazed. Chodzi o to, że nikt mnie nie lubi. It is just that nobody likes me. Moim przeznaczeniem jest kroczyć między ludźmi i pozostawać z nimi przez jakiś czas. It is my destiny to go among people and remain with them for a certain time. Ale kiedy ja już przychodzę, to oni się boją. But when I come to them, they are scared. Boją się mnie i unikają mnie, jakbym była jakąś zarazą. They are afraid of me and avoid me like the plague. Smutek przełknęła ślinę. Oni wynaleźli takie zdania, którymi chcą mnie przepędzić. The sadness swallowed. They have invented sentences with which they want to banish me. Na przykład mówią, bzdura, życie jest fajne. They say, rubbish, life is fun. A ich sztuczny śmiech prowadzi do skurczów żołądka i sprawia, że tracą oddech. And their fake laughter leads to cramps in their stomachs and makes them short of breath. Mówią na przykład, chwali się to, co sprawia, że jesteśmy silni. Praised be that which makes us tough. A potem and then they get a pain in their heart. Na przykład mówią, musisz się wziąć w garść. They say, you have to pull yourself together. I czują jakiś skurcz w swoich barkach albo w swoich plecach. And they feel a cramp in their shoulders and in their backs. Albo mówią, tylko słabi ludzie płaczą. Or they say, only weaklings cry.
I z tym nagromadzeniem swoich łez w swoich głowach, te głowy prawie eksplodują. And with the build-up of tears, their heads almost explode. Oni uśmierzają swój smutek narkotykami, alkoholem, bo nie chcą mnie odczuwać. Or they numb themselves with drugs and alcohol so that they do not have to feel me. O tak, staruszka potwierdziła. Ja często spotykałam takich ludzi. Oh yes, the old woman acknowledged. I have met such people often. Smutek uspokoił się troszeczkę. The sadness settles down a bit more into herself. Ale ja chcę tylko pomagać ludziom. But I only want to help people. Kiedy jestem blisko nich, oni potrafią odnaleźć samych siebie. When I am close to them, they can find themselves. Pomagam im zbudować takie gniazdo, w którym mogą przyglądać się swoim ranom i opatrywać je. I help them to build a nest to tend their wounds. Smutni ludzie mają szczególnie cienkie skóry. Sad people have especially thin skins. Niektóre smutki otwierają się ponownie, jak źle wyleczone rany, a to bardzo boli. Some sorrows get opened up again like badly healed wounds, which hurt a lot. Ale tylko ktoś, kto pozwala na smutek i wypłacze te swoje wycofane łzy, może naprawdę uleczyć te rany. But only someone who allows sadness and cries all their bottled up tears can really heal the wounds. Ale ludzie wcale nie chcą, żebym im pomagała. But people do not want me to help them. Zamiast tego oni się przyozdabiają śmiechem i dekorują w ten sposób swoje blizny. Instead, they put on a garish laughter over their scars.
Oni zbroją się grubą zbroją, grubym pancerzem zbudowanym ze zgorzknienia. Or they arm themselves with thick armor made of bitterness. Smutek już nic nie mówił. Najpierw zaczął cicho łkać, a potem silniej, aż w końcu desperacko zapłakał. The sadness said nothing. Her weeping was first weak, then stronger, and finally desperate. Mała kobietka objęła tę zatopioną we łzach postać swoimi pocieszającymi ramionami. The old woman encircled the sunken down figure in her comforting arms. Och, jakże była delikatna i czuła. How soft and tender she was. Podczas gdy głaskała tę roztrzęsioną, zawiniętą postać. While she caressed the quivering bundle. Wypłacz się, wypłacz, mój smutku, szeptała z miłością. Just weep, my sadness, she whispered lovingly. Odpocznij troszeczkę. Rest a little bit. Żebyś mogła znów nabrać trochę sił. So that you can gain some strength again. Od teraz już nie będziesz nigdy szła sama. From now on you should not walk alone anymore. Zawsze będę ci towarzyszyła. I will accompany you. Tak, żeby już nigdy zniechęcenie nie zawładnęło tobą. So that discouragement does not gain power.
Einsam im Walde
Smutek przestał płakać. The sadness stopped weeping. Usiadła, popatrzyła zaskoczona na swoją nową towarzyszkę. She sat up and looked astonished at her new companion. Ale kim ty właściwie jesteś? But who are you? Ja? Me? Mała staruszka powiedziała, uśmiechając się szeroko. The small old woman said, grinning. A potem dodała, uśmiechając się lekko jak mała dziewczynka. And then she said, smiling easily like a little girl. Ja jestem nadzieja. I am the hope. Bye.